No, witam. Witam ponownie. Tym razem chciałbym się pochwalić autorskim projektem, a właściwie dwoma, komercyjnym, to co jest korzeniem, matką i tak dalej, i prywatnym, artopią, no nawet prywatnym, <laughs> może nie prywatnym, a osobistym, tak? Osobistym projektem, ponieważ to, co tu jest, jest osobiście nacechowane, czyli unikalne. Każdy element tej rzeczywistości, realności, alności, tak, jest unikalny, a jednocześnie współdziała, współgra z resztą. I to jest zupełnie też naturalne, że tworzymy takie struktury, które są z jednej strony unikalne, a z drugiej strony łączą, tak? Bo nie może być no bo nie można jakby stworzyć pewnej struktury samodzielnie, samemu, będąc samym, a jednocześnie ja jestem samodzielną strukturą. Jestem ograniczony ciałem, pewnymi cechami, które mówią o tym, że mam pewną osobowość i to jest zespół organów, zespół miliardów komórek, które funkcjonują razem dla jednego celu, żebym ja mógł być. I teraz ja jako jednostka, jako człowiek w relacji z tobą, z innymi ludźmi, tworzymy znowu pewien organizm społeczny i funkcjonujemy w nim, tak? Podstawowym naszym organizmem społecznym to jest nasza rodzina, czyli ty się łączysz z kobietą, czyli z żeńskością i tworzycie kolejne życie, czyli dziecko, dziedzica i tak dalej, tak? W innym filmie widać, jak to możesz zobaczyć, jak powstaje to drzewo życia, a tutaj skupimy się na tych dwóch strukturach. Strukturę portalu dla wszystkich, którzy byliby zainteresowani poszerzyć, rozszerzyć swoją świadomość i ponieważ dorastamy, tak? I ty dorastasz i przestaje ci już interesować tylko chodzenie do sklepu po bułeczki i do pracy po to, żeby mieć na te bułeczki. I o, tu właśnie widać, to są te bułeczki tutaj w symetrii, tak? O, jedne są dobre, drugie złe, ty oceniasz, jesteś, och, to nie fajne, to fajne, ten prezent jest dobry, to ten niedobry, ta relacja jest dobra i tak dalej, a tamta niedobra, to serduszko, tutaj ten prezencik, no i tu powstaje tu na tym T Powstaje miasto całe, tak? W środku nawet wyszedł mi tu niechcący wybuch bomby atomowej, gdzie środek, tu widać to ja, rosyjskie ja, zobacz, to jest to samo co ja, a to jest jednocześnie obrócone R. A R to jest to promieniowanie ze słońca, które nas tutaj programuje, to jest nasza przyczyna, pierwotna przyczyna wszystkiego. To słońce Ra, które teraz mi świeci w oczy, daje nam po prostu całe życie, tak? To jest właściwie ono wrzuca w żeńskość, w strukturę ziemi, wody, informacje i powoduje, że ta żeńskość, to łono, koło łono, dlatego koło życia, narodzin i śmierci, to jest to właśnie łono, z którego musimy się wydobyć. Z jednej strony krążymy w tym, jak nie zrozumiemy Ojca, nie usłyszymy Go, to niestety, bo będziemy krążyć, aż się nie zmaterializujemy właściwie do tego, żeby wyjść z tego. No i tutaj ja też staram się, bo w drodze tego rozwoju dochodzimy do takiego momentu, kiedy każdy z nas odkrywa swoją misję życiową i potrzebuje po prostu zrobić coś, wyjść z tego łona. I właśnie tu wychodzimy z tego łona i ta symbolika tutaj jest zawarta, ta fala na dole, te cycki, czy tam może niektórzy tu widzą łono właśnie. <laughs> To są te dwie, a piersi, tak? To są, które nas karmią i takie góry, które musimy wchodzić, pod które musimy wchodzić i schodzić. I pomiędzy tym właśnie jest ta miłość, która, ta zielona struktura, czwarta czakra, którą mamy na wysokości serca. To wszystko jest odpowiednikiem tej, to można zaobserwować, to jest w Wedach, to jest w chrześcijaństwie, ta czwarta czakra to jest tak naprawdę to serce Jezusowe, <laughs> właściwie Chrystusowe, tak? To jest, zresztą zobaczcie, że to jest na obrazach i o tym się mówi. No, nie bardzo wszyscy to rozumieją <laughs> z pewnych powodów, ale no znaczy, nie, no rozumiemy to wszystko, tylko nie rozumiemy, tylko doświadczamy, a jak podoświadczamy, to zrozumiemy. Tutaj jeszcze widać tą dialektykę, tak, że jedno oś symetrii, tak, że z jednej strony gromadzimy jakieś dobra, podążamy do czegoś, z drugiej strony to jest to samo, ale po tej przeciwnej stronie, negatywnej tak zwanej.
I to wszystko jest regulowane prawem karmy, tutaj Kali, która stoi na straży teraz, dlatego mamy Kali Jugę w hinduizmie, stoi na straży tego, żebyśmy za daleko nie poszli, a jednocześnie, możemy tylko pójść, jak zrozumiemy, o co chodzi, więc ona pilnuje prawdy i jeżeli tej prawdy nie będzie, to morduje wszystko po drodze i nie wypuszcza, i nie wypuści nikogo z koła życia, narodzin i śmierci, zabijając i trzymając, karząc jakby, nakazując powtórne przyjście tutaj, powtórne wcielenie się. I tak właśnie tutaj ten wąż symbolizuje, to nie jest pierścionek, to wąż, który symbolizuje to koło zjadającego się węża. Co my tu mamy? Już tak się zagalopowałem, a nie patrzę za bardzo, co ja tutaj narysowałem. Widzicie, parę dni temu narysowałem ten piękny obrazek. No i portal powstaje w mojej głowie nie tylko, bo tutaj rozmawiam z wieloma osobami już od lat, można powiedzieć. I teraz mamy tutaj wyjaśnienie tej artopii, tak? Zobaczcie, w ogóle tu akurat nie jest narysowane, ale cały czas mówimy o 7 literach, tak? Portal to 7 stopni i artopia to 7 stopni, tak? Portal to można powiedzieć, to jest 7, to jest właśnie to te 3 szóstki, tak? To jest demoniczne, to jest domena portalu. Najpierw musisz się zbudować jako struktura materialna, tak? Twoje ciało, emocje i ego, umysł, tak? Na poziomie materialnym musisz zbudować, musisz się zabetonować, stworzyć siebie jako tą żeńską strukturę tak naprawdę, zonę. I dopiero potem w tej zonie musisz stać się, zrozumieć, że jesteś Maryją, tą przestrzenią, w której zostaje zapłodnione to duchowe, nie tyle zapłodnione, gdzie zacznie się tworzyć duchowa struktura, dusza. I tu mówimy już teraz, weszliśmy tutaj już w Artopię, przeskoczyliśmy z tego portalu, jesteśmy trochę dalej. I to jest sztuka rozwoju, czyli to jest sztuka rozwoju tej duszy z A do A. Tak? Sztuka przez koło przejścia do tego A, czyli asa, To z kolei masz w Wedach słowiańskich, az jest, ja jestem, tak, żeby stać się. Zresztą w chrześcijaństwie też, bo jam jest, tak, i Jezus, który się ukrzyżowuje, czyli on właśnie, to jest to tak, jak on się ukrzyżował, to on wszedł, rozpostarł się na tym kole i dalej przez nieskończoność znowu dociera do tego A, bo pi znowu to jest ciekawa liczba. Ach, chyba się zagalopowałem. Przyspieszymy trochę, tak? Co my tutaj mamy? Rozwój, a mamy, no i właśnie ten drugi A to jest ten rozwój, to jest te dziewiątki, tak? Zaczynamy się rozwijać w tych dziewiątkach. ArtOpiA to tak tutaj jakby wskazuje, że to jest pewien dogmat, pewna filozofia, do której doszedłem czytając, ucząc się, podróżując, czy doświadczając różnych osób, które są uważane za guru, ideologii i w zasadzie oni wszyscy mówią o tym samym. To jest po prostu pewien opis, który zbliża nas do tego, robi raport, tak? Zbliża nas do tego, co nazywamy Bogiem, czyli do pewnej idei, jak funkcjonować, żeby nie grzeszyć, <laughs> żeby być podobnym do Niego, bo jak jesteśmy podobni do Niego, to po prostu jesteśmy szczęśliwi, tak? Bo to jest to, do czego dążymy, tak? Bo przechodzimy stajemy się, wychodzimy z tego obciążającego nas, zatrzymującego, wiążącego nas materialnego położenia, w którym teraz jesteśmy, i przechodzimy w tą subtelną formę duchową, po to, żeby stać się częścią właśnie, częścią Ojca. I ponieważ w zasadzie nie możemy do Niego dotrzeć, bo On jest nieskończenie daleko, ale my już przeszliśmy nieskończenie odległą drogę. Także my nie możemy, jesteśmy gdzieś w środku i zrozumienie tego, że jesteśmy w tym procesie, uwalnia nas od wszelkiego bólu, od wszelkich problemów, ponieważ wszystkie te problemy, które do tej pory były, myśmy rozwiązali, bo funkcjonujemy tutaj nieskończoność czasu i wszystkie te problemy powtórzymy, szukając kolejnych rozwiązań, ponieważ będziemy tutaj nieskończoność. Dlatego się zapominamy i odzyskujemy tą pamięć. Zapominamy i odzyskujemy.
I tu jest propozycja, tu z mojej strony taka osobista, że możemy wejść, zbudować nowy świat, nawet jak, a szczególnie jak nie rozumiesz jeszcze, jak to jest, to na podstawie pewnej wiary, zaufania możemy zbudować twój świat jako Artopii lub sam możesz zbudować swój świat po przejściu tego portalu. Tak? Czyli najpierw wchodzimy w portal i potem docieramy do Artopii. I już skończyła się tutaj rysunkowa postać, więc dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w drodze.